Cel osiągnięte. dwadzieścia cztery kilometry. Jest. Sprawdziliśmy, jak jechać na roweru Baczyńskiemu do liceum Baczyńskiego. No. Jobobike dał radę całkowicie. Mam pięćdziesiąt procent baterii, czyli z, z powrotem też mi starczy na spokojnie. Fajnie. Ja tu pierwszy raz, już syn uczy się tutaj przez rok. Ja tu jeszcze nie byłem w tym parku. Fajnie. Powiem szczerze, w ogóle się nie zmęczyłem, ale jechaliśmy długo oczywiście. Robiliśmy jakieś przerwy, jakieś tam postoje i tak dalej, małe, po parę minut. Ale jest pięknie. Pogoda się dopasowała. Fajnie.
Za dwieście metrów skręć łagodnie w prawo.
No i trasa się skończyła. Była wiocha, a teraz normalnie lasem. Super, nie no. Jobobike da radę, ale, ale to już ciekawostka, ale mi się bardzo podoba. Większa połowa trasa była super. Równe rowerowe. Teraz lasek. No i super. To mi się bardzo podoba. No właśnie, takie klimaty, piasek, drogi, super dziury. Dużo lepiej mi się podobają, czym po prostu jechać gdzieś tam po mieście, gdzieś tam, nie. Super, super, super. Naprawdę jest fantastycznie. Właśnie synek mówił, że tutaj jechał po deszczu. To było takiemu nie bardzo. Tym bardziej, że ma on dwójki koła, ja mam cztery czwórki i to jest naprawdę właśnie koła dla takich klimatów, dla takiej drogi. Super, jazda. Cieszę się jak dziecko. Nie względniłem tego, że pięćdziesiąt kilometrów rowerkiem, nie jestem robotem, to można będzie chciało się siku, a tak w lasie, kurczę. Najważniejsze, żeby nie zauważyć niedźwiedzia, bo można i dwójkę robić pięćdziesiąt kilometrów.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Super, cel osiągnięta. Mordeczka się uśmiecha, dwadzieścia dwa kilometry. Prędkość maksymalna możliwa. Później już nie pomaga wspomaganie, także ciężko kręcić, ale do trzydziestu raz spróbowałem.
Skręć w lewo.
No i tyle. Dobrze. Tak można powiedzieć już od
Za pięćset metrów skręć w lewo.
parę lat nie robiłem taki wyjazd na rowerze pięćdziesiąt kilometrów, także super. Pozdrawiam serdecznie. No i najważniejsze, bateria pokazywała sto procent, ale to było chyba z miesiąc czy dwa miesiące temu naładowane i rower po prostu stał. Także czy była tam ta bateria sto procent czy nie, to nie wiadomo. No ale pięćdziesiąt kilometrów i proszę zobaczyć. Mamy dwanaście procent, czternaście procent jeszcze baterii. Także spoko. Miałem na jedynce albo na trójce wspomagania, teraz specjalnie włączyłem na trójkę, ale i tak Powiem szczerze, że bardzo, bardzo łatwo się jechać na takim elektrycznym rowerku. Jobobike sprawdza się.